Co to kurwa być parodia? Jesteś na obozie, nie na wczasach! Trzy sekundy i czuję smród potu ciała, który na na pompki! Raz, dwa, trzy! Co to kurwa jest parodia? Ruszasz tą dupę i do roboty! Jesteś p***a, czy jesteś mężczyzna? I co to za gadanie? Pie***asz jak ci pozwolę, a jak ci każę, zalasz aż zestrasz się z bólu! I co to k***a ma być parodia? Czemu jeszcze nie widzę pompek? Dla mnie jesteś tylko wolnym, tłustym ścierwem! A? Czemu nie? Dalej? Dalej? Nie! Powiedziałem, dalej pompki i to natychmiast! Ruszaj tu stąd do góry i na dalej dziesięć karnie okrążeń wokół obiektu, aż ci k***a flaki wyjdą na zewnątrz. Co to k***a jest parodia?
Dobrze, świetnie, dziękujemy. A pani Marysiu, pani Marysiu, a proszę o dwie sióreczka. Komisja z trzeciego okręgu ma za chwilę zacząć przesłuchiwać kandydatów na rehabilitantów.
A mam przed sobą pana ankietę aplikacyjną na stanowisko wychowawcy na naszym obozie dla osób niepełnosprawnych i widzę, że zostawił pan puste miejsce w rubryce idealnie nadaje się do tej pracy, ponieważ i...
Sir, po co pisać pierdoły? Wolę pokazać, co potrafię. Sir!
No pięknie, pięknie, no znakomicie. No, ja bym pana przyjęła.
Um, będziemy się z panem kontaktować w sprawie dalszych naszych działań. A proszę przygotować komplet dokumentów obejmujący zaświadczenie o ubezpieczeniu, oświadczenie o posiadaniu
Ej, ej, może byś tak pomógł? Robotę mamy.
Cicho oglądaj. To o tych unijnych rotacjach. Przekwalifikowania czy jak tam? Za miesiąc też nas to czeka.
Ta, jasne. A kto nas niby zastąpi, co?
Jak to kto? Pani Jadzia.
Pani Jadzia? Przecież ona nie zna się na naprawianiu silników.
Ja znam, ja znam. W kopalni na maszynach robiłam. Komunę przeżyłam, przeżyję i to.
kartę pracy. To tyle, ja dziękuję. Następny proszę.
Ale kto zastąpi panią Jadzię?
Dzień dobry. Witamy na posiedzeniu komisji. Pan również na zalecane przymusowe przekwalifikowanie. A co pan robi najlepiej?
Sprzątam.